Miejsce pierwsze. Audi R S sześć.
Pamiętam swoją pierwszą przejażdżkę, to był szok. Pamiętam przesiadkę do samochodu, który miał silnik z Lamborghini. Kolejny szok. I ten najnowszy to też jest szok. sześćset koni, a to jest przecież takie rodzinne kombi.
Nie da się niczego złego powiedzieć o Audi R S sześć. Tak jak kiedyś ta generacja z silnikiem V dziesięć. Cudowna, wspaniała. Była potworem przede wszystkim autostradowym, bo ten samochód nie nadawał się do szybkiej jazdy po torze, bo miał ciężki przód. Ten przód faktycznie wypluwało, ale na autostradzie był pogromcą.
Audi A sześć to klasyczne wielkie kombi. Audi R S sześć to wybitny samochód sportowy, który pozostaje klasycznym kombi. Nie ma drugiego samochodu, który w tak fenomenalny sposób łączy osiągi supersamochodu z komfortem klasycznej limuzyny. I tak jest z każdą kolejną generacją R S sześć.
Jest to fenomenalny samochód, mimo tego, że poprzednia wersja miała pięciolitrowy silnik V dziesięć, a teraz mamy czterolitrówkę V osiem biturbo. Ten samochód kompletnie na tym nic nie stracił. W dalszym ciągu jest super szybki, super sprawny, mimo tego, że to jest dosyć duży samochód, tego się kompletnie nie czuje.
Marzy mi się taki moment, kiedy rozbijam świnkę skarbonkę, kupuję R S sześć, przyjeżdżam do domu i mówię żonie, kupiłem nam rodzinny samochód.
W ostatniej generacji inżynierowie zrezygnowali z pięciolitrowego silnika V dziesięć. Teraz pod maską bije ośmiocylindrowe serce o pojemności czterech litrów.
Każdy zastanawia się, jak skompletować swój wymarzony park maszyn. Szczęśliwcy, którzy dysponują nieograniczoną ilością gotówki, myślą sobie pewnie tak. Kupiłbym sobie jakieś Lamborghini, może Ferrari, żonie jakiegoś suwa, e, przydałaby się też e, jakaś praktyczna limuzyna, może jakieś kombi, żeby pojechać na wakacje. A może by zamiast tego wszystkiego kupić po prostu R S sześć. I to jest właśnie, <laughs> słuchajcie, tajemnica sukcesu tego samochodu.
Pierwsza setka po mniej niż czterech sekundach. Ceramiczne hamulce i prędkość maksymalna powyżej trzystu kilometrów na godzinę. I to wszystko w samochodzie, którym można z rodziną pojechać na wakacje. Nie ma drugiego tak wszechstronnego samochodu i właśnie dlatego R S sześć jest według nas najlepszym samochodem dwudziestego pierwszego wieku.